Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie dożywają stu lat w dobrym zdrowiu, a inni zmagają się z chorobami już po pięćdziesiątce? Dlaczego w niektórych częściach świata długowieczność jest czymś powszechnym, a w innych prawdziwą rzadkością? Dziś opowiemy o siedmiu naukowo potwierdzonych sposobach, które mogą realnie wydłużyć twoje życie. Ale nie tylko. Bo chodzi nie tylko o lata, ale też o ich jakość. O życie, w którym masz energię, sprawność, jasny umysł i radość ze spędzania czasu z bliskimi. Numer szósty na tej liście może naprawdę cię zaskoczyć. A co najważniejsze, każdy z tych sposobów możesz wdrożyć już od dziś. jeden. Zdrowa dieta – fundament długowieczności. Nie bez powodu mówi się, jesteś tym, co jesz. Naukowcy od dekad badają tak zwane Blue Zones, czyli regiony świata, w których ludzie żyją najdłużej i najzdrowiej. To między innymi Okinawa w Japonii, Sardynia we Włoszech czy Ikaria w Grecji. Wszędzie tam sposób odżywiania ma ogromne znaczenie. Co łączy te diety? Warzywa i owoce jako podstawa talerza. Pełne ziarna. Ryż brązowy, owies, żyto, jęczmień. Roślinne źródła białka. Fasola, soczewica, ciecierzyca. Ograniczenie mięsa i produktów przetworzonych. Minimalizacja cukru i fast foodów. To właśnie te nawyki chronią przed chorobami serca, nowotworami, cukrzycą i otyłością. Badania pokazują, że dieta śródziemnomorska czy D A S H potrafi wydłużyć życie nawet o dziesięć lat. Ale nie chodzi o ścisłe trzymanie się reguł. Wystarczy wprowadzać małe zmiany. Zamienić słodkie napoje na wodę, chipsy na orzechy, białe pieczywo na razowe. Wniosek? Twoja kuchnia to twoje lekarstwo albo trucizna. Wybór należy do ciebie. dwa. Regularna aktywność fizyczna. Ruch to życie. Nie musisz biegać maratonów ani spędzać godzin na siłowni. Naukowcy są zgodni. Już trzydzieści minut umiarkowanego ruchu dziennie potrafi diametralnie zmniejszyć ryzyko przedwczesnej śmierci. Spacer, jazda na rowerze, pływanie, taniec to nie tylko sposób na spalenie kalorii, ale też na poprawę krążenia, pracy serca i mózgu. Ruch obniża poziom złego cholesterolu, redukuje stres, wspiera odporność i zapobiega osłabieniu mięśni. To szczególnie ważne, bo wraz z wiekiem masa mięśniowa naturalnie spada, a to właśnie ona chroni przed upadkami, złamaniami i utratą samodzielności. Badania wykazują, że osoby aktywne fizycznie żyją średnio o siedem lat dłużej niż te prowadzące siedzący tryb życia. Wniosek? Każdy krok się liczy. Zamiast windy – schody. Zamiast samochodu – krótki spacer. Codzienna aktywność to najprostsza inwestycja w twoje przyszłe zdrowie.
trzy. Sen i regeneracja. Niedoceniony eliksir życia. W pogoni za pracą i obowiązkami sen często bywa pierwszą rzeczą, z której rezygnujemy. A to ogromny błąd. Sen nie jest luksusem, jest koniecznością. Podczas snu organizm się regeneruje, mózg oczyszcza się od toksyn, a układ odpornościowy wzmacnia swoją obronę. Niedobór snu zwiększa ryzyko chorób serca, udaru, depresji, a nawet nowotworów. Zaburza gospodarkę hormonalną i prowadzi do otyłości. Optymalna ilość to siedem do dziewięciu godzin snu na dobę. Ale nie chodzi tylko o długość, ważna jest też jakość. Dlatego kładź się i wstawaj o stałych porach, unikaj ekranów na godzinę przed snem, zadbaj o ciemne, chłodne i ciche otoczenie. Unikaj kafeiny późnym popołudniem. Dzięki temu twój organizm będzie miał czas na pełną regenerację, co przełoży się na dłuższe i zdrowsze życie. cztery. Silne relacje społeczne. Tajemnica ludzi stuletnich. Możecie to zaskoczyć, ale jednym z najsilniejszych czynników długowieczności wcale nie jest dieta ani ćwiczenia. To bliskie relacje z innymi ludźmi. Samotność zwiększa ryzyko przedwczesnej śmierci tak samo jak palenie piętnastu papierosów dziennie. W kolei osoby otoczone rodziną, przyjaciółmi i społecznością mają zdrowsze serca, niższy poziom stresu i silniejszą odporność. Na Okinawie ostatnie ludzie żyją w moai, czyli małych grupach przyjaciół, którzy wspierają się przez całe życie. To właśnie poczucie przynależności i więzi daje im siłę, radość i długowieczność. Dlatego dbaj o relacje. Spotykaj się z bliskimi, rozmawiaj twarzą w twarz, bądź częścią społeczności. Życie w pojedynkę może je skrócić o lata. Życie w wspólnocie może je wydłużyć.
pięć. Unikanie używek. Trucizny, które kradną lata. Nie ma tu drogi na skróty. Palenie papierosów to jedna z głównych przyczyn przedwczesnych zgonów na świecie. Każdy papieros skraca życie średnio o jedenaście minut. Alkohol, nawet w małych ilościach, zwiększa ryzyko raka, chorób wątroby i serca. Nadmiar kofeiny podnosi ciśnienie, zaburza sen i osłabia układ nerwowy. Oczywiście trudno uniknąć używek całkowicie, ale im mniej, tym lepiej. Rzucenie palenia w każdym wieku wydłuża życie, nawet jeśli masz już sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat. Ograniczenie alkoholu poprawia pracę wątroby, serca i mózgu. Wniosek? Długowieczność to nie tylko to, co dodajesz do swojego życia, ale też to, z czego rezygnujesz.
sześć. Kontrola stresu. Ukryty zabójca. Żyjemy w czasach, w których stres stał się codziennością. Praca, kredyty, obowiązki rodzinne – wszystko to obciąża nasz organizm. Przewlekły stres niszczy serce, podnosi ciśnienie, osłabia odporność i przyspiesza starzenie komórek. To cichy zabójca, którego skutki widać dopiero po latach. Jak sobie z nim radzić? Medytacja i techniki oddechowe uspokajają układ nerwowy. Hobby – coś, co sprawia radość i odciąga myśli od problemów. Czas w naturze. Kontakt z zielenią obniża poziom kortyzolu. Świadomy odpoczynek. Czas bez telefonu, maili i powiadomień. Ludzie, którzy potrafią radzić sobie ze stresem, żyją dłużej i rzadziej zapadają na choroby przewlekłe. siedem. Regularne badania profilaktyczne. Wiedza to życie. Brak objawów nie oznacza braku choroby. Wiele problemów zdrowotnych rozwija się po cichu. Nadciśnienie, cukrzyca, a nawet nowotwory mogą latami nie dawać wyraźnych sygnałów. Dlatego regularne badania są kluczowe. Morfologia, badania krwi, ciśnienie, poziom cukru, cholesterol, E K G to proste testy, które mogą uratować życie. Wczesne wykrycie raka jelita grubego czy piersi zwiększa szanse przeżycia nawet o dziewięćdziesiąt procent. Kontrola ciśnienia czy cukru we krwi pozwala uniknąć zawałów i udarów. Wniosek? Lepiej zapobiegać niż leczyć. Badania profilaktyczne to inwestycja w lata życia, których możesz nie stracić. Podsumowanie. Jak widzisz, długowieczność nie jest kwestią przypadku ani genów. To codzienne wybory. Co jesz, ile się ruszasz, jak śpisz, z kim spędzasz czas i jak dbasz o swoje zdrowie psychiczne. Te siedem nawyków może dodać ci nawet kilkanaście lat życia, ale co ważniejsze, sprawi, że będą to lata pełne energii, radości i zdrowia. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno, żeby zacząć. Każda mała zmiana, zdrowszy posiłek, spacer, spokojny sen, rozmowa z bliską osobą to krok w stronę dłuższego i lepszego życia. Twój przyszły ty będzie ci za to wdzięczny.